Jak mogliśmy zauważyć w najnowszym zwiastunie trzeciego sezonu Ninjago Powstanie Smoków, w nowych odcinkach znowu dojdzie do jakichś podziałów i zmian w drużynie Ninja. Dzisiaj porozmawiamy o Arinie, o tym, czy Frak dołączy na stałe do Ninja i o nowych mistrzach. Zapraszam. W zwiastunie, który został opublikowany w zeszłym tygodniu, nie było widać Arina, nie pojawił się on tam ani na chwilę. Jednak no spokojnie, raczej nie ma szans, że na zawsze stanie się zły, on po prostu będzie chwilowo współpracował z Lordem Rasem po to, aby odnaleźć swoich rodziców, po czym później wróci do drużyny Ninja. Nie wiadomo jednak, jak długo będzie szukał rodziców i nie wiadomo, czy podczas tego procesu Lord Ras go nie oszuka, więc ten wątek może się ciągnąć nawet i przez cały trzeci sezon, albo i jeszcze dłużej. Jednak to, co było ciekawe w tym zwiastunie, to fakt, że Frak pojawiał się tam cały czas z Ninja, z Lloydem, Sorą i Ryu. Frak, jak pamiętamy, był bardzo dobrym przyjacielem Arina, dla Sory i Ryu również wiele Arin znaczył, no a o Lloydzie to już nawet nie wspominam, to jego pierwszy uczeń. To wygląda tak, jakby w trzecim sezonie drużyna Ninja podzieliła się na pół. Lloyd, Sora, Ryu i Frak będą próbowali odnaleźć i w pewnym sensie uratować Arina, który w tej takiej głębokiej potrzebie odnalezienia rodziców zapomniał w sumie, komu powinien ufać. Natomiast pozostali ninja zajmą się prawdopodobnie innymi sprawami, podejrzewam, że związanymi z zakazaną piątką i ich zamiarami uwolnienia Kiełogrzmota. Lubię takie podziały w drużynie, bo ta historia wydaje się być wtedy taka bardziej dynamiczna, więcej się dzieje dzięki temu, że w tych odcinkach poniekąd przeskakujemy pomiędzy różnymi postaciami, które po prostu znajdują się w innych miejscach i załatwiają inne sprawy. Jest jeszcze jedna ciekawa kwestia dotycząca tego tematu, mianowicie przecieki nowych zestawów na lato dwa tysiące dwudziestego piątego sugerują, że w drugiej części trzeciego sezonu Kai i Cole zostaną mistrzami, zostaną nauczycielami. Kai ma nauczać ponoć Wildfire, a Cole ma nauczać Fraka. Wiadomo, że to tylko przecieki, wiadomo, że to tylko zestawy, które wcale nie muszą obrazować dokładnie tego, co będzie działo się w serialu. Niemniej wydaje mi się, że to akurat może okazać się prawdziwe. Kai i Wildfire to duo świetne, które jest już rozwijane od pierwszego sezonu, za to Cole i Frak to będzie nowość i właśnie w tym kierunku chyba zmierza Ninjago, tak mi się wydaje. W przyszłości, gdzieś pod koniec powstania smoków, możemy dojść do takiego momentu, gdzie każdy z ninja będzie miał pod sobą swojego własnego ucznia. W sumie fajna historia, pierwsze sezony pokazujące, jak sami stawali się ninja, a teraz będą mieć już swoich uczniów. Kurczę, już nie mogę się doczekać trzeciego sezonu. Może usuniemy marzec, co wy na to? Po lutym niech będzie od razu kwiecień, bo nie chce mi się tyle czekać. To już wszystko na dziś. Do zobaczenia.